organizmu na te mikro, makro czy pierwiastki śladowe, których ich praktycznie w pożywieniu nie ma. Więc jeśli my nie będziemy dostarczać suplementów, nie będziemy uzupełniać w organizmie, to możemy niekiedy wpędzić się w takie schorzenia, z których później będzie trudno się wyciągnąć. Niekiedy nawet niektóre osoby są kierowane do szpitala. Taki przykład, no moja mama w chwili obecnej liczy sobie 87 lat. Gdzieś około 13 lat, 12 lat temu już była tak wyczerpana, że organizm nie mógł korzystać z tego pożywienia, które ona konsumowała, że umierała na stojąco. Oddalały się od niej drzewa, zabudowania, samochody, wszystko, po prostu umierała. Od chwili, gdy ja już ustawiłem mamie suplementację, podpowiedziałem, jakie suplementy i mama zaczęła te suplementy brać, to w chwili obecnej, jak wspomniałem, liczy sobie 87 lat. Jeśli chodzi o sprawność, to na dalsze trasy, jakie tam przechodzi, no, to bierze kulę łokciową, a tak porusza się bez kuli łokciowej. Jeśli chodzi o pamięć, wyśmienita jak na te lata. Jeśli chodzi o suplementy, to bierze takie jak Strong Bones 250, bierze witaminę C1000, Protect for Life, koenzym Q10, garlic, lecytynę triple potency lecithin. I to może powoduje, że ma tak wspaniałą pamięć. Natomiast Protect, o którym tu wspomniałem, bierze dlatego, że likwiduje szumy i zawroty głowy. A moja szanowna teściowa w chwili obecnej liczy sobie 90 lat. Tutaj jeszcze zapomniałem mojej mamie wspomnieć, że również bakterie jelitowe to bardzo istotne i ważne. Tak moja mama, jak i teściowa mają podobną suplementację. Moja mama jeszcze od czasu do czasu to pije sobie noni.
gdzie wspaniale się po tym czuję. Jeśli czy mamie, czy teściowej zabraknie któregoś z suplementów, to od razu dzwonią do mnie i pytają, czy mógłbym im pomóc, bo już im czegoś tam zaczyna brakować i już nie dlatego, że są uzależnieni, tylko im tego brakuje w organizmie i oni to uzupełniają, a przez to czują się po prostu wspaniale. Mimo swojej niepełnosprawności działam aktywnie, spotykam się z ludźmi na różnych spotkaniach, czy niekiedy nawet jadę dużą ilość kilometrów do Lublina, czy gdzie indziej, spotykam się z ludźmi, dyskutuję na różne tematy związane właśnie z zażywaniem suplementów. Oprócz tego mogę powiedzieć, że mam grono bardzo duże swoich przyjaciół, którzy dzwonią do mnie, czy nawet przez internet informują się, co zażywać, jak zażywać, żeby należycie egzystować zdrowotnie.